Bardzo serdecznie. To mój szalony kolega. Witam was bardzo serdecznie. Z prawdziwego życia. Będziemy grać w piłkę.
Będziemy grać w piłkę. Dawaj, lecimy.
Tak. No i dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję, dzwoneczek.
Brawo! Lecimy! No, po co relacje? No, dawaj, ale musisz akcję robić porządną. Lecimy po piłkę. Brawo! Dawać, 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 chłopaki, co jest z wami? Nie ma akcji. Brawo! Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Kiwajcie się, kiwajcie się, dawaj. Dawać, dawać, kiwamy, kiwamy. Michał, zabieramy piłkę, zabieramy piłkę. Zabieramy. Brawo! Ile goli strzeliłeś?
Cztery.
4. To dawaj.
Prądy! Ja mam prądy laserowe do tego!
Adam, atakuj!
Słuchajcie, właśnie jesteśmy po prawdziwym meczu rozegranym tutaj na boisku z prawdziwymi piłkarzami. O, jest Adaś Lewandowski, zwany Bąblem. Jego tato. Proszę bardzo, jest Michał. Powiedzcie chłopaki, jak wrażenia?
Oświęcony sąsiad.
Jak wrażenia?
<laughs> Oświęcony sąsiad.
Słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, jak wrażenia po meczu? Mówcie nam tutaj, co? Jak wrażenia po meczu, co?
<laughs> Fajnie.
A dla widzów.
Wszystko się odbija tu, p, b, b.
Ale słuchaj, bo to będą nas z całego świata oglądać ludzie, to mówcie ten.
No dobrze mówią, to kurde łapki w górę będą, a to nie będzie się podobało, to łapkę w górę no łysaka.
Jak wrażenia po meczu? No właśnie. Jak wrażenia po meczu, panowie? Co?
<laughs>
<laughs> No i widzicie, i tak to jest właśnie. Gramy sobie w piłkę na spokojnie.
Fajne!
Zaraz będziemy palić ognisko. Jeszcze coś innego sobie zapalimy, ale to już poza kamerami.
A tamten.
Na razie.